Trzeba najpierw wydostać się z tego dołka, powrócić do elity. No, Polonia walczy o ten awans. Chce się w tej elicie znaleźć. Chce pokazać, że Polonia jeszcze nie zginęła. No i wraca z kibicami hokejowej Polonii. Właśnie dzisiaj sportowcy to udowadniają. Najpierw hokeiści, no a później z pewnością postarałem się o to hokeistki. I teraz naprzód. To było te 5 sekund przed końcem drugiej tercji, przed końcem pierwszej tercji. Polonia zdobyła bramkę, teraz był bliski naprzód, ale tego szczęścia Janowianom dzisiaj brakuje od początku spotkania i teraz również zabrakło. 4-1, koniec drugiej tercji. My po krótkiej przerwie zapraszamy na tercję numer 3. Trzecia tercja spotkania pomiędzy Polonią Bytom a Naprzód Janów przed momentem się rozpoczęła. Po dwóch Polonia prowadzi 4-1. No jest bliska, naprawdę bliska wejścia do finału play-off pierwszej ligi, ale to jeszcze wszystko z wszystkimi werdyktami się jeszcze powstrzymajmy, bo tak naprawdę za około pół godziny do 40 minut wtedy wszystko będzie wiadomo. Te 20 minut na pewno będzie decydujące. Naprzód tutaj nie będzie bierny, zaryzykuje, postawi wszystko na jedną kartę i na pewno będzie chciał w tej ostatniej decydującej odsłonie zaryzykować i sprawić tutaj niespodziankę w Bytomiu, bo już tydzień temu udało tej ekipie się sprawić niespodziankę w sezonie zasadniczym. Również ta ekipa skazywana na pożarcie sprawiła niejedną niespodziankę, no i teraz będzie chciała postawić również duży opór w ataku Polonii. No ale czy to się uda? Zobaczymy. Jest 4-1 dla Polonii, no i Bytomianie są w dużo, dużo lepszej sytuacji. Składy obu ekip na to spotkanie: Polonia Bytom, Szydłowski Zbigniew i Dominik Krause to bramkarze, Paweł Urban, Patryk Wrana, Dariusz Puzio, Stoklasa Filip, Jakub Radwan, Andrzej Banaszczak, Krzysztof Kantor, Bartłomiej Gawlina, Daniel Kukulski, Sebastian Kłaczyński oraz Sebastian Owczarek, Bartłomiej Stępień, Mateusz Stróżyk, Marek Wróbel, Jakub Stasiewicz i Michał Kogut, Marcin Mazur, Artur Wieczorek, Paweł Bajon, Daniel Minge, trenerem Andrzej Secemski, Sebastian Steiner drugim trenerem. To gospodarze grający w białych strojach, w jasnych strojach z Niebieskimi przepaskami, natomiast Naprzód Janów na ciemno, czerwono-czarne zestawienie barw. W następującym zestawieniu, jeżeli chodzi o personalia, Łukasz Blot i Michał Elżbieciak to bramkarze. I dalej następujące piątki: Łukasz Mejka, Marek Kosakowski, Łukasz Elżbieciak, Marek Pol, Marek Sowiński i Piotr Cinalski, Igor Sarna, Michał Gryc, Rafał Bibrzycki, Łukasz Sękowski oraz Paweł Kostromityn, Andrzej Prokopczyn, Gleb Lucznikow, Mateusz Podsiadlik, Łukasz Kisiel oraz Tomasz Rasikoń, Dawid Bajer, Banachiewicz Paweł i Jakub Piper, Krzysztof Kulawik trenerem, Janusz Imiołczyk jego asystentem. Daje długo czekali, można tak powiedzieć, hokeiści Polonii już na swoich rywali przed tą trzecią tercją, już wyszli przygotowani do tego boju nawet na półtorej minuty wcześniej od swoich rywali. Długo jeszcze te narady trwały w obozie Naprzodu Janów. Zobaczymy, co one przyniosą, zobaczymy, jaki będzie tego efekt. 4-1, tak jak powiedziałem, Polonia prowadzi po tych dwóch tercjach, 3-1 w pierwszej tercji, 1-0 wynik w drugiej tercji, wszystko na korzyść Polonii. No i ta trzecia tercja, jak to wszystko się ułoży. Polonia na pewno bliższa zakończenia tej rywalizacji z Naprzodem w tych trzech meczach jako zwycięzca, no i zmierzenia się w finale play-off pierwszej ligi z MMKS-em Nowy Targ, którego stawką będzie już awans do elity. Wtedy już obie drużyny będą grały już do trzech zwycięstw. No ale jeszcze na razie skupmy się na tym wszystkim, co się dzieje tutaj, co się dzieje dzisiaj, na tym półfinale. Na pewno nie jest jeszcze to sprawa zamknięta. Znamy nie jeden mecz, w którym losy rywalizacji odwracały się dosłownie w przeciągu kilkudziesięciu sekund i nie jedna strata bramkowa większa była odrabiana, aniżeli teraz Naprzód ma do Polonii Bytom. Gryc pojawił się na lodowisku. Obie ekipy jak na razie w początku tej tercji w pełnych składach. Teraz Naprzód. Tylko uderzenie w bandę. Polonia do tyłu. Ale to uderzenie niecelne.
Także jednak poloniści skoncentrowani od tych pierwszych sekund nie pozwalają sobie na jakiekolwiek rozluźnienie pomimo tego prowadzenia. Zdają sobie sprawę, jaka jest stawka tego meczu. Teraz sprytnie próbował tam ominąć swojego rywala Marek Wróbel. Rozgrzewał się intensywnie w przerwie tutaj Michał Elżbieciak. Jako jedyny z graczy Naprzodu Janów. No i on od początku tej tercji zastąpił w bramce Łukasza Blota. Taka jedna znacząca zmiana w ekipie Naprzodu Janów. Zobaczymy, jak się będzie spisywał ten golkiper. Polonia Bytom imponowała formą w końcówce sezonu zasadniczego. Wysokie zwycięstwa z KH Gdańsk, czy też z Legią Warszawa. No, ta forma szła wyraźnie w górę, tak możemy sobie powiedzieć. No i wszyscy przystępowali do tej fazy play-off z dużymi nadziejami. Wszyscy liczyli, że tutaj ta przeszkoda numer 1 zostanie pokonana. Na tę chwilę jeszcze nie możemy tego stwierdzać, no ale wszyscy na pewno marzyli o tym finale. To był taki cel minimum w Bytomiu. Więc ta porażka tydzień temu to z pewnością było takie zaskoczenie. Spodziewane zaskoczenie, no ale potem wszedł taki sukces wysoki, duży w Katowicach. No i teraz wszystko jak na razie układa się po myśli trenera Seselskiego, po myśli samych hokeistów, no i z pewnością drużyna będzie chciała utrzymać te właściwe tory, tę grę na odpowiednim poziomie. No i w tym wypadku te finały z ekipą z Nowego Targu zapowiadałyby się naprawdę bardzo, bardzo pasjonująco. Polonia Gawlina tam uciekał, szukał gry Gawlina. Dobry mecz w wykonaniu tego gracza z numerem 15 na bluzie.
13 minut 56 sekund do końca tego pojedynku. Polonia prowadzi z Naprzodem Janów 4-1. Nie widzimy jakichś radykalnych zmian w grze Naprzodu. Nie widzimy góralnych ataków gości, którzy przy takim wyniku tym samym kończyliby swoje marzenia o awansie do elity. Naprzód Polonia! Bity ten krążek przez Elżbieciaka, cały czas jednak gospodarze. To uderzenie teraz Stasiewicza niecelne. Brawa jednak dla strzelca za tą próbę. Cały czas gorący tutaj głośny doping kibiców Polonii. Już teraz bez żadnych fajerwerków, bez żadnych konfetti, a więc spotkanie może się w spokoju odbywać i spotkanie można też w pozycji widza w spokoju obserwować. Ale cały czas z pewnością Państwo słyszą też ten głośny doping kibiców, no bo taki wynik to napędza również fanów do jeszcze głośniejszego dopingowania, wspierania swojej ekipy. Wydawało się, że będzie tam próba strzału, jednak poloniści inaczej pod samą bramkę Elżbieciaka. Cały czas oni jednak utrzymują się przy krążku. Kontrolują to, co dzieje się na parkiecie. Stoklasa. Jeszcze raz Stoklasa. Teraz Naprzód w osłabieniu od razu odbija się to na grze gości. Jeszcze minuta 10. Janowianie będą grać bez jednego hokeisty. Teraz szansa na kontratak czerwono-zielonych, ale to uderzenie zupełnie nie wyszło Łukaszowi Kisielowi.
Zdobył jak na razie jedyną bramkę dla Naprzodu w tym meczu. Wyrównał stan pojedynku na 1-1 w pierwszej tercji, ale później strzelali już tylko gospodarze. Trzy kolejne bramki niebiesko-czerwonych z Bytomia. No i mamy rezultat 4-1 na 11 minut 40 sekund przed końcem meczu. Wynik, który zupełnie satysfakcjonuje gospodarzy. Teraz szansa, no i jeszcze pod nogami tam Michała Elżbieciaka, pod jego parkanami, jeżeli dobrze widziałem, ten krążek wpada do bramki, no i to jest chyba już kompletna demolka Naprzodu. Styl, w jaki została zdobyta ta bramka, no i te piąte trafienie Polonii oznacza, że to bytomianie będą w finale. Chociaż oczywiście jeszcze tutaj niczego nie przesądzajmy. Sebastian Kłaczyński strzelcem bramki, grający z numerem 7, to on uderzył tym niesygnalizowanym strzałem na bramkę Michała Elżbieciaka, który został pokonany po raz pierwszy w tej tercji. 5-1. Polonia Bytom prowadzi. Nie zanosi nam się tutaj na dogrywkę, nie zanosi nam się na wynik nierozstrzygnięty. Nie zanosi nam się również na to, by Naprzód znalazł się w finale. 10,5 minuty do końca tego spotkania. Uśmiechy na twarzach kibiców Polonii Bytom. Chociaż piłkarzom z Bytomia nie wiedzie się w tym sezonie najlepiej, no to hokeiści dostarczają w tej fazie decydującej powodów do radości. Polonia jest bardzo, bardzo blisko finału. I teraz Puzio jeszcze tam w duecie ze Stoklasą. Rozpędzają się bytomianie i przenosi dosłownie w tym spotkaniu.
Wygrali w środę 8-2, przypomnijmy. Czy dzisiaj będzie powtórka? Prowadzą 5-1, a do końca spotkania jeszcze 10 minut z hakiem, a więc tutaj z pewnością powtórka jest bardzo, bardzo możliwa, a być może nawet jeszcze okazalszy wynik. Tutaj zobaczymy. Teraz kibice Polonii skandują, kto wygra mecz. Polonia. No i tutaj są chyba święcie przekonani o tym, że ich drużyna to spotkanie wygra. No i liczą na to także, że w tym kolejnym meczu, które rozpocznie się tuż po tym oglądanym pojedynku, również Polonia będzie górą. To byłby na pewno taki wieczór hokejowy dla Polonii, taki przypominający lata świetności niebiesko-czerwonych hokeistki, które już z pewnością gdzieś oglądają a końcówkę tego spotkania i widzą ten wynik na tablicy świetlnej, z pewnością będą chciały pójść w ślady swoich starszych kolegów. No i zapewne będą chciały powtórzyć ten wynik, a to by oznaczało, że Polonia Bytom zostanie mistrzem Polski. Oczywiście mówię o drużynie tutaj kobiecej, no ale o tym jeszcze będzie chwila pomówić, jeszcze chwila do tego wydarzenia pozostała. Na razie w centrum uwagi kibiców, na razie w centrum uwagi mediów są przede wszystkim mężczyźni. Oni rozgrywają to spotkanie jako pierwsi. To spotkanie w wykonaniu kobiet było zaplanowane od dłuższego czasu, podczas gdy nie do końca było wiadomo, czy Polonia dzisiaj będzie musiała grać. Że myślano, że być może Polonia w dwóch spotkaniach pokona Naprzód, to dzisiaj tego spotkania w wykonaniu mężczyzn by w ogóle nie było. Okazuje się, że Polonia gra dzisiaj trzeci mecz z Naprzodem, no i ma to jakiś plus. Dzięki temu kibice mają kilka fajnych godzin spędzonych na lodowisku. No i pojedynki zarówno w wykonaniu mężczyzn o ogromną stawkę, jak i w wykonaniu hokeistek o jeszcze większą stawkę.
8 minut 15 sekund do końca tego spotkania. 5-1. Polonia prowadzi z Naprzodem Janów. Sękowski. Janowianie teraz przy krążku. Sękowski. Teraz tam jakieś zamieszanie niepotrzebne to chyba wszystko, zwłaszcza przy takim wyniku, niepotrzebne te nerwy. Będą kary indywidualne, rzecz jasna. Przede wszystkim dla Patryka Wrana. On tutaj był tym, który był najbardziej aktywny. Ale będą chyba kolejni, którzy będą wysyłani na ławkę kar. Tak jest. Wędruje też tam Tomasz Rasikoń, jeżeli dobrze widziałem, a więc bez tych graczy muszą sobie radzić teraz obie ekipy.
52 minuta, czwarta sekunda spotkania. Zawodnik Naprzód Janów z numerem 34 Łukasz Sękowski otrzymał karę mniejszą za podążanie. 52 minuta, czwarta sekunda spotkania. Zawodnik Polonii Bytom z numerem 32 Patryk Wrana otrzymał karę mniejszą za przeszkadzanie.
Teraz Bytomianie pod własną bramką w tercji obronnej, ale już szybko się z niej wydostali. Kontratak.
4 na 4, trochę więcej miejsca mają obie ekipy. Teraz to uderzenie. Niewiele, naprawdę niewiele zabrakło. Po raz szósty pokonany został bramkarz Naprzodu. I goście. Próba teraz Naprzodu. Gleb Luknikow. Cały czas przy krążku. Hokeiści Naprzodu, na prawo. Ale nie wyszło tamto uderzenie, jeżeli miał w ogóle taki zamiar Andrzejowi Prokopczynowi. Prokopczyn tam z tyłu, nie było to jednak krążka, odegranie do niego. 6 minut do końca spotkania. Zmiany w ekipie Naprzodu. Kostromitin między innymi opuścił lodowisko. Trzymali się przy krążku goście.
Drużyna gości gra w pełnym zestawieniu. Zakończyła się pierwsza para dla drużyny Polonii Bytom.
Goście już w pełnym
53 minucie 58 sekundy spotkania.
zestawieniu. Pierwsza kara dla gospodarzy już się natomiast zakończyła.
Za
Ale jeszcze półtorej minuty gospodarze muszą grać bez jednego hokeisty. A więc cały czas Polonia w osłabieniu. Teraz jednak już Naprzód w pełnym składzie będzie próbował to wykorzystać, chociaż teraz w ofensywie niebiesko-czerwoni, jednak już się szybko to zmienia. Elżbieciak.